Witajcie, przepisu nie szukajcie. Mmm, pyszny, pyszny domowy rosołek. Mm. Wyraźnie mi czegoś brakuje? Oczywiście, oczywiście. Parę chlustów magi. Zawsze dobrze widziane, zawsze, zawsze. Stop! Zobaczmy najpierw, co w tym magi jest. Mamy glutaminian monosodowy, substancja uczulająca i E sześćset trzydzieści pięć rybonukleotydy sodu, również substancja uczulająca zmieniająca się w naszym organizmie w kwas moczowy. No, daj ten smak. Mm, mm, mm. Pychotka? Jeszcze konieczne jest przynajmniej jedna kosteczka takiego, o, bulioniku. Ojej, tylko nie kostkę. To jest jeszcze gorsze. Zaraz Wam pokażę dlaczego. Ponieważ zawiera utwardzony tłuszcz roślinny. Pani Taniocho, to ja może pokażę Pani, jak zrobić naturalne, domowe, prawdziwe magi, co? Na mniej więcej niecały taki mały rondelek wody, to jest dwie trzecie litra wody, potrzebujemy garść prażonej cebulki, garść dobrych przypraw takich jak mielony pieprz, dobra sól, dwie, trzy łyżki takie stołowe, porządne, suszony lubczyk, czerwona cebula, można dodać jeden, dwa suszone grzybki. Łatwiejszego przepisu nie znajdziecie. Zaczynamy od cebuli. Tutaj mam czerwoną cebulę młodą i dojrzałą, dużą. Do tego około też takiej dużej garści suszonej, prażonej cebulki. Mocno musi być słone nasze domowe magi, czyli ze dwie, trzy takie czubate łychy stołowe soli. Ja najbardziej lubię zwykłą, kamienną, może być oczywiście jodowana, o niższej zawartości sodu dla, dla diabetyków. Tutaj mam całą taką małą torebkę suszonego lubczyku. To jest bardzo ważny, bardzo ważny składnik, bo przecież właśnie z lubczyku powstaje magi. I do tego jeszcze oczywiście trochę pieprzu, też sporo, żeby to magi było intensywne w smaku. Możemy dodać jeszcze suszone warzywa, listek laurowy i ziele angielskie.
Teraz mieszaj, oj, mieszaj, aj, aj, dokładnie mieszaj, oj, mieszaj, aj, aj.
Nasze intensywne domowe magi na małym ogniu powinno gotować się około pół godziny. A teraz po pół godzinie wystarczy tylko przecedzić. I widzi Pani, ma Pani półlitrowy słoik domowego, naturalnego magi. I to bez przepisu.